Co to znaczy? I must drink milk. Ja muszę pić mleko. I must drink milk. A to? You mustn't drink milk. Tobie nie wolno pić mleka. You mustn't drink milk. Pamiętaj, czasownik must znaczy musieć, a mustn't znaczy nie wolno. Mustn't. Nie wolno. A to, co to znaczy? She can eat chocolate. Ona może jeść czekoladę. She can eat chocolate. A to? They can't eat chocolate. Oni nie mogą jeść czekolady. They can't eat chocolate.